Cześć, tu Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo. Dzisiejszy film będzie o takich rzeczach, które uważam za niezbędne w mojej jesienno-zimowej garderobie. Powiedziałabym, że to są takie moje podstawy właśnie garderoby na te bardziej chłodne miesiące. Tak się złożyło, że wyszło tych rzeczy, czy grup bardziej rzeczy 10, więc nie przedłużając, będę zaczynać. Natomiast jak zawsze chciałam przypomnieć o tym, że jeżeli podoba Wam się film, to zawsze miło mi jest, jeżeli zostawicie kciuka w górę. Pomaga mi to dotrzeć do większej ilości osób. To samo Wasze komentarze, więc też podzielcie się tym, jakie są Wasze podstawy garderoby na jesień i zimę. No i jeżeli oglądacie mnie, a nie subskrybujecie, to jak zawsze zachęcam do subskrypcji. Zaczniemy od rzeczy takich najbardziej zewnętrznych. Przejdziemy przez ubrania i na końcu powiemy sobie, to znaczy ja Wam powiem o akcesorium, które moim zdaniem jest go bardzo mało, bardzo mało ludzi je nosi, bardzo mało ludzi je pokazuje, a uważam, że jest właśnie super na jesień i zimę, ale to na końcu. Dla niektórych z Was nie będzie to żadnym zaskoczeniem, jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie albo chociażby oglądacie moje filmy, że uwielbiam płaszcze. Powiedziałabym, że jakby z mojej całej szafy, w której mam wszystkie okrycia wierzchnie, płaszcze stanowią 80, minimum 80%. I lubię nosić płaszcze ze względu na to, że uważam, że są bardziej uniwersalne niż kurtki, że możemy je lepiej dopasować do okazji. Ogólnie lepiej mi się je nosi, po prostu to jest coś, po co ja zazwyczaj sięgam. No i teraz tak, na zimę mam trzy płaszcze, mam płaszcz taki podstawowy granatowy i mam dwa płaszcze takie bardziej już szalone w moich ulubionych kolorach, czyli płaszcz żółty i płaszcz czerwony. I w tym sezonie, tutaj będę też w trakcie tego filmu może dodawała, co planuję kupić. W tym sezonie stwierdziłam, że fajnie by było dodać do tego jeszcze jeden bardziej neutralny płaszcz i myślę o tym, żeby kupić płaszcz taki w kolorze beżowym, czy tam kamelowym, czy kawa z mlekiem. Wiecie, o co mi chodzi. Jeżeli chodzi o płaszcze takie bardziej jesienne, to wolę płaszcze troszeczkę krótsze, takie, to się po angielsku nazywa peacoat, takie szersze płaszcze. Mam jeden dość jasny, mam teraz, nabyłam drugi, który jest granatowy i taki bardziej marynarski, z drugiej ręki, więc super, i z wełny, więc jestem bardzo zadowolona. Także jesień to dla mnie też płaszcze, aczkolwiek tutaj też czasem zakładam kurtki. I drugą rzeczą, jeżeli chodzi o te chłodniejsze miesiące, Jest kurtka. Mimo tego, że mówię, że nie lubię kurtek, ale mam jedną kurtkę, którą uwielbiam. Mam ją 6 lat. Mam nadzieję, że ponoszę ją drugie tyle co najmniej. I to jest kurtka puchowa. Taka z tych takich bardzo cienkich kurtek puchowych, które są bardzo ciepłe, które zwijają się, wiecie, do takiego woreczka. Uważam, że każdy powinien się zainteresować taką kurtką i sprawdzić, czy nie sprawdzi mu się ona w garderobie, ponieważ to jest rzecz, która jest bardzo uniwersalna, to jest rzecz, którą możecie nosić samą, to jest rzecz, która jak jest zima, jeżeli na przykład lubicie nosić płaszcze i ich nie do końca zapinać, to jeżeli jest bardzo zimno, na przykład możecie taką kurtkę albo bezrękawnik, w zależności od płaszcza, pod to założyć. I kolejna rzecz, bez której nie wyobrażam sobie jesieni, zwłaszcza zimy, w zależności od tego, jakie są temperatury, to są botki. Ja mam botków kilka par w swojej kolekcji, ale tak naprawdę dwie pary, po które sięgam najczęściej. Będzie mi trudniej je na zdjęciach pokazać, więc mam je tu ze sobą. To są dwie pary czarnych botków. Jedne takie bardziej sztyblety, męskie, mają tutaj gumę. Mam już je też chyba ze 4 lata. Trochę zaczynają wyglądać, powiedzmy, że trochę je gdzieś tam pohaczyłam i w niektórych miejscach skóra widać, że jest troszeczkę noszona, natomiast są w świetnym stanie i no właśnie, ostatnio wymieniałam sobie buty na jesienno-zimowe i po prostu się uśmiechnęłam na widok tych butów, powiedzmy to tak. Drugie buty, które jak nie noszę tamtych, to noszę te, a tak naprawdę głównie noszę te i praktycznie noszę je codziennie. To są takie czarne botki. Niestety w zeszłym roku już próbowałam je ratować, ponieważ na obcasach zrobiły mi się po prostu takie dziury. Zaniosłam je do szewca, który zrobił to niezbyt umiejętnie, więc to szybko to, co naprawił, zeszło. Mam nadzieję, że uda mi się znaleźć innego szewca, który zrobi to lepiej. Natomiast na tą chwilę wiem, że chcę sobie kupić nowe botki, żeby mieć drugą parę. Te, jeżeli się uda naprawić, to bardzo chętnie będę nosić dalej. Następne dwie rzeczy to są akcesoria, ale że są związane z tym, że wychodzimy na zewnątrz, to powiem o nich teraz. No i pierwsza rzecz to są czapki. Czapek mam sporo i uważam, że czapki i szaliki to są takie rzeczy, które są super na to, żeby ożywiać płaszcze, ponieważ płaszczy nie mamy dużo i nigdy nie będziemy mieli dużo, ponieważ to są drogie rzeczy. Natomiast szaliki, czapki, rękawiczki można kupić dużo taniej i można sobie jeden płaszcz, który nosimy przez ileś sezonów, ożywiać i zmieniać po prostu właśnie szalikami i czapkami. Ja mam czapki i takie bardziej neutralne, mam czarną, mam Taką kawę z mlekiem, mam jakąś taką też kawę z mlekiem, która jest z pomponem. No i mam też na pewno żółtą czapkę z takich bardziej kolorowych. I w tym sezonie stwierdziłam, że czas kupić sobie czapkę, która będzie szara, ponieważ mam też kilka szarych szalików i myślę, że jeszcze jakąś kolorową czapkę do takich moich ciemniejszych płaszczy. Także to mam w planach. Drugą rzeczą, jeżeli chodzi o akcesoria właśnie takie do wychodzenia na zewnątrz, to są szaliki, jak możecie się domyśleć. To jest coś, czego zawsze miałam dużo, zawsze miałam dużo apaszek, zawsze miałam dużo właśnie szalików i to jest coś, co głównie służy mi do ożywiania płaszczy, kurtek też w tych takich sezonach właśnie jesienno-zimowych. Szalików mam też sporo, mam i takie w neutralnych bardziej kolorach, i takie bardziej żywe. Natomiast w tym sezonie myślę, że też chciałabym sobie coś tam dokupić, żeby jakoś na nowo móc te płaszcze, które mam, nosić. Przejdźmy w końcu do ubrań. Dwa typy rzeczy, które noszę, uwielbiam nosić jesienią i zimą. Jedna z nich to sukienki. Sukienki uwielbiam nosić przez cały rok. To jest po prostu w lecie taka rzecz, po którą sięgam jako pierwszą, ale tak samo sięgam po sukienki bardzo chętnie zimą. Wynika to z tego, że po prostu jak założycie sukienkę, założycie do niej buty, torebkę, nie musicie się po prostu zastanawiać, możecie zmienić sobie biżuterię, raz założyć w jakimś tam stylu, mniejszą, raz większą i tak dalej. Sukienki są super. Sukienki też w zimie można zakładać jakby pod swetry i kombinować w ten sposób, żeby wyglądały bardziej ciekawie. Także to jest coś, po co sięgam chętnie przez cały rok. Natomiast druga rzecz to są spódnice, po które z kolei sięgam dużo chętniej zimą. Wynika to z tego, że przez moją sylwetkę raczej nie kupuję dłuższych spódnic. Raczej spódnice, które mam, są do kolana, tudzież przed kolano i po prostu nie lubię ich nosić na gołe nogi. To nie jest tak, że mam jakieś kompleksy, jeżeli chodzi o moje nogi albo coś w tym stylu, bo w lecie bardzo chętnie sięgam po shorty, ale po prostu nie lubię. Natomiast uwielbiam nosić spódnicę do rajstop. To jest po prostu, jak nie sięgam po sukienkę, to jest większe prawdopodobieństwo, że sięgnę pod spódnicę niż po spodnie. Następna rzecz to jest coś, czego nie nosiłam przez długi czas, bo trochę miałam Taki uraz z dzieciństwa. Nie wiem, czy tak macie, pewnie część z Was może mieć, że jeżeli Wasi rodzice bardzo usilnie chcieli, żebyście coś nosili, to później przez długi czas nie mogliście na to patrzeć. No ja tak miałam z golfami. Moja mama uwielbiała mnie w golfach. Nie wiem czemu, bo dzieci zazwyczaj golfów nie lubią nosić, ale w każdym razie trochę się nabawiłam takiej awersji. Nie mówię tu o swetrach z golfem, natomiast mówię o takich bardziej bawełnianych golfach, takich, które są bardziej bliżej przy ciele. Natomiast zaczęłam je nosić parę lat temu. Mam teraz kilka golfów, które są neutralne i myślę o tym, żeby w tym sezonie sobie sprawić jakiś kolejny golf, który będzie może w jakimś żywszym kolorze. Jeżeli nie sięgnę po golf, to z bardzo dużym prawdopodobieństwem sięgnę po koszulę, tudzież jakąś bluzkę koszulową. Wydaje mi się, że koszul mam stosunkowo najwięcej w szafie. Mam zarówno gładkie koszule, jak i kolorowe, w paski, w jakieś różne inne wzory. Mam koszule, które są bardziej dopasowane, mam koszule, które są bardziej luźne albo takie wręcz przeskalowane w formie. Naprawdę mam ich dużo i uwielbiam je nosić w zasadzie w każdym sezonie. Niestety nie mogę ich nosić za bardzo w sezonie letnim, ponieważ lato w Nowym Jorku jest takie, że można zapomnieć o jakby założeniu czegokolwiek, co ma jakikolwiek rękawek. Więc z tym dużo większą radością jakby myślę o tym sezonie, który zaczął się teraz, kiedy jest chłodniej i kiedy będę mogła wszystkie moje koszule nosić. One są super pod tym względem, że można nosić je same, można je nosić pod sweter, pod różne inne rzeczy, pod sukienki też i tak dalej. Także to jest taka bardzo uniwersalna rzecz i moim zdaniem warto się chociaż w jedną jakąś koszulę, fajną koszulę, niekoniecznie białą, ale taką, która będzie do Was super pasować, zaopatrzyć. No i na sam koniec coś, o czym wspominałam na początku filmu, czyli akcesorium, o którym nikt nie mówi, czyli broszki. Broszki to jest coś, co zbieram od kiedy miałam chyba naście lat. Ta moja kolekcja nie jest jakaś super duża i przez ostatnie lata raczej do niej nic nie dokładałam, ale lubię kupować broszki ogólnie, lubię je nosić i zawsze nosiłam je w taki sposób, że dopinałam je w klapy marynarek, w klapy płaszczy, tudzież Nawet jeżeli płaszcz nie miał klap, dopinałam je tutaj, żeby po prostu coś ożywić, dlatego że często płaszcze zimowe są w jednolitym kolorze, w ciemnym kolorze i po prostu, żeby gdzieś tam to nie wyglądało tak nudno, to ja zawsze lubiłam po prostu gdzieś tam dopinać sobie te broszki. Czasem dopinam broszki do koszul, jak koszule mają po prostu, jak zamykam sobie tutaj, zapinam sobie koszulę, także ma całkiem po prostu, całkiem jest zapięta, to lubię sobie po prostu dopiąć tutaj broszkę. Zdarzało mi się dopinać broszki do butów, na przykład do trampek, przez co jakby stawały się bardziej ciekawe. Niestety w ten sposób zniszczyłam na przykład bardzo ładną broszkę, którą dostałam od bodajże mojej mamy, ale nosiłam ją przez ileś lat przy butach. I to jest fajna rzecz naprawdę, w którą nie trzeba dużo inwestować, bo moim zdaniem najfajniejsze broszki to są takie, które możecie, wiecie, na pchlich targach znaleźć, takie wręcz czasem po prostu kiczowate, takie z lat 80., które mają jakieś tam zwierzątka czy coś, ale przy płaszczu czy przy marynarce będą super wyglądać. Także jeżeli nie macie jeszcze żadnej broszki, to polecam gdzieś rozejrzeć się za pchlim targiem i na pchlim targu rozejrzeć się za jakimiś fajnymi broszkami. To wszystko, jeśli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie kciuka w górę. Dajcie znać, jakie są Wasze niezbędne rzeczy w garderobie na ten chłodny sezon. I do zobaczenia w moim następnym filmie. Cześć!